Szanowni Państwo, Zdrowie na krawędzi, kolejny odcinek naszych rozmów z konsultantami krajowymi. W dzisiejszym odcinku zobaczycie Państwo konsultanta krajowego w dziedzinie dermatologii i wenerologii, pana profesora Witolda Owczarka. Z panem profesorem Witoldem Owczarkiem będziemy rozmawiać o tym, gdzie ten dermatolog w systemie ochrony zdrowia dzisiaj w Polsce jest, jacy pacjenci tam trafiają. Poruszymy kilka różnych aspektów i tych chorób o poważnym rokowaniu, i tych chorób codziennych. Będziemy mówić o interdyscyplinarności dermatologii. Jako przykład tej interdyscyplinarności podajemy przewlekły zespół żylny, zmiany pozakrzepowe, coś co leczy i internista, i kardiolog, i chirurg naczyniowy, i proszę Państwa, angiolog, flebolog, ale bardzo często tym pierwszym lekarzem, do którego zwraca się pacjent, jest dermatolog. To on te zmiany naczyniowe najczęściej na kończynach dolnych, proszę Państwa, widzi. O tym będziemy rozmawiać, ale nie tylko o tym, o innych aspektach dermatologii, wenerologii. Warto zobaczyć kolejny odcinek Zdrowia na krawędzi Polskiego Towarzystwa Postępów Medycyny Medycyna 21.